Cześć.
Cześć Edward. Słuchaj, podobno e, ty straszyłeś e, krzyżem i ogniem piekielnych borowców. Oni się tak wystraszyli, że cię musieli pobić, prawda to?
Yy, znaczy nie straszyłem, bo nigdy nikogo nie straszę. E, ogień piekielny, no to jest jakby już nie ta sfera. A zostałem pobity, tak. Miałem dwadzieścia dwa dni zwolnienia e, po dziesiątego listopada dwa tysiące dziesiątego roku.
Jakie się spodziewasz rezultatu tej rozprawy?
Ja myślę, że dokumenty, które zostały dostarczone Wysokiemu Sądowi przez instytut, który, że tak powiem, ma pieczę nad najwyższymi, na ziemi oczywiście w Polsce, czyli Bor, Bor, dostarczył taką taśmę, która ani na jotę nie zakłamuje tego, co ja mówię od dwóch lat.
Ale ty da, jako dawny opozycjonista wiesz, o, panuje powszechna kryminalizacja władzy i, i te wyroki są w dalszym ciągu ustawiane.
Tak, ale nawet bardzo krytycznie podchodząc e, do tejże władzy i do instancji, instytucji, które ta władza, że tak powiem, wytworzyła, zakładam margines jednego procenta, że są tam ludzie uczciwi. Bo gdyby wszyscy byli nieuczciwi, to rzeczywiście trzeba byłoby zrobić rewolucję i ich powiesić.
Panie Edwardzie, no i po rozprawie właściwie wszyscy funkcjonariusze, którzy byli obecni, bo nie wszyscy przyszli, mieli zaniki pamięci. Dziwi to pana?
Znaczy ja bym aż tego tak nie określał, że zanikiem pamięci, ponieważ czas od dziesiątego listopada dwa tysiące dziesiątego roku to jednak jest blisko już dwa lata. Albo już nawet ponad dwa lata, no bo teraz dziesiątego listopada minęło dwa lata. Mają swoje jakieś na pewno, jakieś przeżycia swoje, jakieś trudności swoje, jakieś kłopoty swoje i czymś, co jakby nie zwróciło uwagi, to nie ma prawa zaprzątać im, że tak powiem, komórek mózgowych i żeby oni się na tym skupiali. Są poważniejsze dla nich zadania do wykonania, które wykonują według mnie prawidłowo.
Wie pan, tak długo pan był represjonowany przez komunistów, że właściwie dostrzegam w panu syndrom sztokholmski, czyli usprawiedliwienia przestępców, którzy właściwie pana pobili.
Znaczy akurat żaden z tych, który tutaj był, mnie nie pobił. Pobił mnie funkcjonariusz policji, który już zeznawał i chyba jeszcze raz będzie wezwany. I trochę mu tam pomagał jeden z borowców, ale nie rozpoznałem go tutaj wśród tych, którzy tutaj byli. Ja nie mam do nich pretensji. I nie jest to syndrom sztokholmski, tylko moje takie rzeczowe podejście do rzeczywistości, która mnie otacza i która była naprawdę bardziej nieraz drastyczna, niżeli to, co się ze mną stało dziesiątego listopada, czyli tam pobicie i dwadzieścia dwa dni zwolnienia lekarskiego.
Czyli,
No i tyle, no.
Problem jest poważny, bo właściwie to pan się zapytał tylko, czy pan może podnieść zdjęcie pary prezydenckiej, a tu nagle wszyscy się...
Dostałem zezwolenie na to podniesienie, bo gdybym nie dostał zezwolenia, właściwie gdybym nie dostał zezwolenia na podniesienie tego zdjęcia pary prezydenckiej, to bym oczywiście nie wszedł, bo wiedziałem, jaka sytuacja zaogniona.
Zezwolenie i co? Niech pan opowie to całe zdarzenie.
Wtedy jeszcze w tym miejscu, gdzie ja stałem koło łańcuchu, co widać na filmie, zresztą przysłanym przez B O R, nie było barierek. One, tam były dwa takie miejsca na barierki, które nie zostały postawione, były na terenie przy Pałacu Prezydenckim, bo mówmy teraz szczerze, że Pałac Prezydencki zaczyna się od tego wysokiego parkanu żelaznego, takiego solidnego, a zdjęcie leżało na terenie przy pałacu, przy pre-, Pałacu Namiestnikowskim, a nie prezydenckim. Prezydenckim był wtedy, kiedy urzędował zamordowany nad Smoleńskiem, nad Siewiernym pod Smoleńskiem świętej pamięci profesor Lech Kaczyński.
Nie, nie wszyscy są zorientowani, bo to jest pałac ruskiego namiestnika.
No właśnie i dlatego się mówi, jeżeli już tam nie, nie mieszka pierwszy prezydent Polski po drugiej wojnie światowej, no to w, powróciła nazwa Pałacu Namiestnikowskiego i tego się trzymają.
Dlaczego władza chce ukrywać prawdziwe nazwy? Często widzę na pomnikach nazwa hitleryzm, bolszewizm, Pałac Namiestnikowski, a tak...
Ja myślę, że ta władza, która dzisiaj jest po tych różnych wyborach quasi-demokratycznych, właściwie jest tą samą władzą, która przyszła na bagnetach sowieckich w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, która mordowała chłopców, winowców, harcerzy, lekarzy. Później mordowała ludzi w stanie wojennym, ludzi Solidarności i morduje teraz. To jest ta sama władza. Po prostu oni przeszli z punktu A do punktu A, wrócili i w dalszym ciągu świetnie się mają, mordując Polskę i Polaków.
Jest pan znany w środowisku robotniczym, sprawił panu to ból, że pierwszego maja obchodzimy w rocznicę tego, że w Stanach Zjednoczonych strzelano do robotników. Tutaj jedenastego listopada strzelano do, do Polaków. Sprawia to panu osobistą przykrość, że dożył pan takich czasów?
No w ogóle, jeżeli strzela władza i wydaje takie rozkazy strzelania swoim formacjom siłowym, strzelania do narodu swojego, to to samo już zakrawa na zbrodnię. Więc to nie tylko ból, ale i, i wielki smutek w moim sercu, że w dwa tysiące dwunastym roku, aby odbijać się od dna i, i likwidować jakby te zaszłości komunistyczne, to oni propagują i wręcz usilnie starają się naśladować swoich poprzedników, a być może i od nich dostają rozkazy.
Rozmawiał z Edwardem Mizikowskim Rafał Gawroński.